Kiedy serwisować rower? To zależy. Taką krótką odpowiedzią witam Was na kanale skleprowerowy.pl i zapraszam do dzisiejszego filmu. Żeby jakoś zbędnie nie przedłużać i zwięźle przejść do tematu, musimy sobie podzielić rowerzystów na jakieś takie podgrupy, bo będą rowerzyści, którzy jeżdżą rekreacyjnie i jeżdżą tylko w sezonie, na zimę odstawiają rower. Będą rowerzyści, którzy jeżdżą rekreacyjnie, użytkowo, komunikacyjnie, którzy jeżdżą przez cały rok na rowerze i będą oczywiście ci, którzy jeżdżą wyczynowo, tak? Czyli ci, co jeżdżą cały rok, ewentualnie nie jeżdżą nawet cały rok, jeżdżą tylko w sezonie letnim, wiosennym, jesiennym, na zimę odstawiają rower, ale jeżdżą po prostu dużo. Pojawia się oczywiście taka powiązana kwestia z tym tematem, czyli na co właściwie zwrócić uwagę w trakcie serwisowania, oddawania roweru do serwisu i co w ogóle warto kiedy serwisować. Natomiast to jest kwestia do poruszenia w oddzielnym filmie, a taki film już zrobiłem, więc podlinkuję go w opisie filmu. A, i jeszcze na początku uzupełnię tą odpowiedź na pierwsze pytanie w dzisiejszym filmie, czyli kiedy naprawiamy rower. Naprawiamy go za każdym razem, kiedy coś się z nim dzieje. Chodzi o to, żeby nie poruszać się z jakimś luzem i czekać do jakiegoś konkretnego, nie wiem, terminu przeglądu, który mamy umówiony. Jeżeli coś pojawia nam się wcześniej, no to wtedy musimy po prostu działać, żeby nie doprowadzić do większych szkód. No dobra, ale przejdźmy do rowerzystów sezonowych. Tutaj sprawa jest dosyć prosta, bo na dobrą sprawę z reguły takie osoby będą oddawać rower do przeglądu maksymalnie raz na rok. Oczywiście warto jest to odrobić przynajmniej raz na rok, jeżeli ktoś to robi rzadziej, no trudno, nikogo nie zmusimy do częstszych wizyt w serwisie, ewentualnie częstszego samodzielnego serwisowania, bo pamiętajcie, że wszystko, co mówię, tak jakby to, co mieści się w przeglądzie, który jako tako ja nazywam, no to możecie też wykonać sami, jeżeli macie oczywiście odpowiednie narzędzia i zdolności manualne. No ale wracając do tematu, prawdopodobnie oddając do serwisu raz na rok rower, pojawi się pytanie, czy zrobić to po zakończonym sezonie, czy przed rozpoczęciem następnego sezonu. Moja rada jest taka, jeżeli rower ma całą zimę stać, ma być nieużywany, ja bym to zrobił na jesień. Czyli kończymy sezon, oddajemy rower do serwisu. Chodzi o to, że w momencie, kiedy rower będzie przechowywany, nie zawsze jest przechowywany w korzystnych warunkach, warto, żeby był przeserwisowany. On wtedy będzie troszeczkę lepiej się będzie lepiej zakonserwowany, czyli na przykład oddając na przegląd zadbamy o to, żeby przykładowo napęd nie był zbyt suchy, żeby był nasmarowany. Dzięki temu unikniemy też korozji, więc no zdecydowanie tutaj polecam oddawać rower po zakończonym sezonie, żeby już na wiosnę mieć gotowy. Co jest też dużym plusem na koniec sezonu zazwyczaj, czyli tam wrzesień, październik, są mniejsze kolejki w serwisie niż na przykład w pierwszych ciepłych dniach. Wtedy kolejka potrafi się mocno wydłużyć i no, jeżeli chcemy coś na szybko zrobić, to no, może być ciężkie. To, na co warto zwrócić uwagę, to żeby w trakcie takiego przechowywania sezonowego, czyli tam jesień, zima, dbać o stan napompowania opon, bo powietrze z dentek po jakimś czasie uchodzi, a przez to opona też potrafi szybciej się niszczyć, parcieje, odkształca się i tak dalej. Więc zadbajcie o to, żeby to powietrze było uzupełnione i to jedyne, o co musicie dbać. Na wiosnę ruszając tylko po prostu wsiadacie i jedziecie. Koniec tematu. No i oczywiście przechowywanie jak najbardziej zalecane jest w warunkach suchych, w warunkach w miarę ciepłych, więc no ale to zależy od naszych możliwości, tak? Zachęcam do tego, żeby szukać takich miejsc, gdzie można przechować rower w takich komfortowych warunkach, żeby go nie wystawiać na warunki atmosferyczne typu mróz, typu deszcz, śnieg, sól drogowa i tak dalej. Rowerzyści rekreacyjni całoroczni, czyli ci, co użytkują rower cały rok, jak sama nazwa wskazuje, mądry jesteś. No tutaj sprawa nieco się komplikuje, bo jeżeli oddajemy rower raz na rok do serwisu, chociaż tutaj bym polecał, jeżeli użytkujemy równiusieńki rok, niezależnie od pogody roweru, chociażby w mieście, to polecałbym zdecydowanie przynajmniej te dwa razy w roku oddać rower na przegląd. No ale jeżeli oddajemy rower raz w roku do przeglądu, to zdecydowanie polecam to zrobić na wiosnę. I przy czym pamiętajcie, że też oczywiście, jeżeli coś się psuje wcześniej przed przeglądem, no to naprawiamy to na bieżąco. Czemu na wiosnę? Bo najtrudniejsze warunki, jakie spotkamy dla roweru, najbardziej takie destruktywne, będą w zimę. Tak? Czyli mamy sól drogową, mamy błoto pośniegowe, inne takie no, niekorzystne rzeczy, mróz i tak dalej. Więc to powoduje, że napęd, generalnie wszystkie części w rowerze, cały rower dużo szybciej koroduje, dużo szybciej się zużywa, jak na przykład klocki hamulcowe, jeżeli dostanie nam się błoto pośniegowe z solą drogową, jeszcze nie wiem, na klocki hamulcowe, no to one po prostu w mgnieniu oka się zużywają. Więc zdecydowanie, jeżeli ograniczamy się raz do roku do serwisu, to poleciłbym to zrobić na wiosnę, żeby się pozbyć całych tych takich negatywnych skutków jazdy zimą. Natomiast jeżeli oddajemy go dwa razy do roku na przegląd, no to zdecydowanie warto to zrobić na, nie wiem, koniec wakacji, koniec sezonu, czyli tam sierpień, wrzesień i następnym razem właśnie na wiosnę. Czyli zabezpieczamy rower przed niekorzystnymi warunkami, a później te skutki niekorzystnych warunków usuwamy. Więc to będzie najrozsądniejsze podejście. No i oczywiście regularny serwis zachowawczo, tak objawowo, jeżeli coś się dzieje. Bo ogólnie, jeżeli gdzieś pojawia się luz i my z tym jeździmy, na przykład, nie wiem, luz pojawia się na sterach, czasami okazuje się, że to jest kwestia tylko ich skontrowania. Szybka robota, dużo osób zrobi to samemu w domu, część będzie potrzebowała do tego serwisu, ale generalnie warto to zrobić szybko, bo jeżeli będziemy z tym luzem jeździć, to może się okazać, że zaraz mamy do wymiany stery.
Albo coś jeszcze. Albo luz, nie wiem, na korbie, no to tam już potrafi się posywać suport, napęd się inaczej zużywa. No to jest dużo, dużo rzeczy, które, nie wiem, konsekwencji, które za sobą może pociągnąć takie jeżdżenie z usterkami. Więc pamiętajcie o tym, bo to no, będzie korzystne dla Was, dla Waszego portfela w finalnym rozrachunku. Nawet jeśli w danej chwili wydacie więcej na serwis. Albo więcej wydacie na części rowerowe, jeżeli sami serwisujecie. No dobra, ale żeby zbędnie nie przedłużać, czas na ostatnią grupę, czyli rowerzyści wyczynowi. Czyli mam na myśli głównie tych, którzy jeżdżą po prostu dużo kilometrów, bo no nie wiem, rower traktują jak drugi dom. No może nie jak drugi dom, ale bardzo ambitnie jeżdżą, dużo jeżdżą. No i tutaj ważna rzecz jest taka, że musimy rozgraniczyć sobie też to, w jakich warunkach jeździmy, bo o ile w przypadku, w jakim terenie w ogóle jeździmy, bo o ile w przypadku rowerzystów rekreacyjnych, czy tych sezonowych, czy tych całorocznych, sprawa jest raczej prosta, bo to się ogranicza do szutrów, jakichś raczej ubitych ścieżek miasta. Tak tutaj mogą być te warunki bardzo zróżnicowane. Możemy mieć kogoś, kto jeździ sobie bardzo intensywnie od powiedzmy początku maja do końca września na szosie i tylko na szosie i zrobi w tym czasie, nie wiem, 20 tysięcy kilometrów, bo jeździ bardzo dużo, ale możemy mieć kogoś, kto przejedzie w sezonie, nie wiem, przez cały rok 5000 kilometrów, ale 4000 kilometrów z tego to będzie po prostu piach, błoto i tyle, tak? Więc no, tutaj musimy rozgraniczyć sobie na początku, podejść do tematu indywidualnie i przeanalizować to, jak jeździmy. I dalej idąc z tymi dwoma przykładami, jeżeli mamy wspomnianego szosowca, no to prawdopodobnie on w swoim sezonie będzie zajeżdżał po prostu do serwisu albo sam w domu to zrobi, sprawdzi stan zużycia napędu, tak? Czyli takim przyrządem do mierzenia wyciągnięcia łańcucha sprawdzi, jak to się ma. Najprawdopodobniej wymieni łańcuch i jeżeli coś będzie się działo, no to wtedy będzie to naprawiać. Z drugiej strony, jeżeli mamy kogoś, kto jeździ na MTB, jeździ, tak jak wspomniałem, nie wiem, w górach, w błocie, w każdych warunkach, jeździ przez cały rok, no to tutaj sprawa będzie troszeczkę inaczej wyglądać, bo będzie prawdopodobnie co, nie wiem, 2-3 miesiące musiał rozebrać cały rower, przeserwisować go, skręcić od nowa, wymienić smar, wyczyścić z piachu i tak dalej. To oczywiście zależy od tego, jak dbamy o nasz rower, no bo są ludzie, którzy bardziej się do tego przykładają i mniej do tego przykładają. Natomiast warto sobie założyć jakieś takie interwały serwisowe dla swojego roweru, żeby po prostu czegoś nie, brzydko mówiąc, dojeżdżać. Czyli jak na przykład nam się naładuje do suportu piachu, no to Nie jeździmy z tym, bo tak jakby, znaczy wiadomo, będziemy z tym jeździć, ale ustalmy sobie jakieś interwały serwisowe, żeby to regularnie usuwać, bo będzie to po prostu wiązało się często z wymianą części. Tak samo kwestia amortyzatorów, które są bolesne w serwisie. Tutaj możemy na szczęście troszeczkę zapobiec dostawaniu się tego brudu poprzez montaż błotniczków takich małych. To tutaj macie jakiś link tutaj na górze do filmu na temat tych błotników i omawiam co i jak wygląda. No ale clue jest takie, że w tym przypadku serwisujemy rower tak często, jak jest to po prostu wymagane. Kluczowe jest przeanalizowanie swojego stylu jazdy, tego gdzie i jak jeździmy, ewentualnie konsultacja z mechanikiem, żeby ustalić na naszym konkretnym przykładzie, jak często mamy się pojawić w serwisie. Bo nie oszukujmy się, jest ktoś, kto jeździ w XC i jest ktoś, kto jeździ w XC. Ta osoba będzie może wymagała 5 serwisów w roku, ta może jednego. Tak może być. Nie wykluczam, tak? Bo każdy jeździ inaczej, każdy inaczej użytkuje rower. Jednemu spadnie deszcz, to już nie idziemy na rower. Drugi mu spadnie deszcz, to mówi, o tak, idziemy na rower. Więc to są takie różnice, które nie pozwalają wyznaczyć tak jakby konkretnego interwału serwisowego dla właśnie osób, które jeżdżą więcej. Warto też już jeżdżąc więcej na rowerze nabyć jakieś podstawowe zdolności serwisowe, żebyśmy część rzeczy mogli wykonać sami, jak czyszczenie roweru, przegląd całego roweru, czy nie wiem, odpowiednie smarowanie, dbanie o czystość napędu. To są rzeczy, które pozwalają może nie tyle zlikwidować wizyty w serwisie, co chyba że wszystko jesteście w stanie zrobić sami, co po prostu wydłużyć te interwały serwisowe. Bo dzięki temu, jeżeli będziecie w stanie zadbać dobrze o swój rower na bieżąco, prawdopodobnie będziecie wydawać w serwisie dużo mniej i będziecie tam zdecydowanie rzadziej bywać. Zresztą na tym kanale znajdziecie pewnie kilka porad aktualnie, jak dbać o rower, jeszcze kilka się na pewno pojawi, więc tam kliknijcie subskrypcję, zobaczcie playlistę. No i dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej! A, i jeszcze jedno. Jeżeli szukacie dobrych serwisów, które ogarną wasz rower w Warszawie, to linki macie w opisie filmu. Hej!